Niżej.
Kebab, kurwa!
No, przyszło w końcu!
<laughs>
Zrobili, kurwa, fanfic o mnie i Wiki Gabor.
Uwaga. Wysyłam.
Co to za gów? To nie!
Cześć, to ja Kebab i ogólnie prosiliście mnie o Discorda, abym dał link w opisie. My owego Discorda nie mieliśmy, ale na wasze potrzeby powstał taki Discord. Jest to piwnica na grubym. Tak, link w opisie jest już oficjalnie, jest tam w opisie, możecie sobie wbić, pogadać ze mną, z Rzempikiem, z Adriandoxem. No, wbijcie sobie na gadanko, my będziemy tam. No cóż, zapraszam chętnie, wbijajcie. Dobra, panowie, dzisiaj zajmiemy się czymś niesamowitym.
Watpad!
<laughs>
No o czym się zajmiemy, dajesz?
Zajmiemy się odpadem, ponieważ sporo osób
O kurwa, i się zaczęło.
Aaaa, kurwa!
pod ostatnim <laughs> filmem właśnie sporo osób chciało tego watpada, więc co wy na to, abyśmy zrobili tego watpada?
Nie no, panie, nie róbmy, jebać. Róbmy, róbmy, widziałem tam piękne kąski. Rzempik już tym bardziej.
Tak. Rzempik, czy chciałbyś fanfiki o sobie?
Co? Nie, jest tylko jeden, właśnie Gabor.
Okej.
Po tym odcinku będzie już z 10, uwierz mi. Jak nie 30.
Co ty tam piszesz cały czas?
Przestań napierdalać tą klawiaturę, tylko mów z nami, kurwa, społeczne dzieci!
Bez kitu.
Dobra, jest zniszczyli.
To jest w ogóle bez kontekstu.
30 lat później. Jezus,
Okej.
Dzień dobry!
zaczyna się. Dzień dobry.
Okay. Welcome home kebab, <laughs> podłoga ety. Cześć. Dzisiaj sobie przyjrzymy watpada. Czekaj. Co?
Ma konto na Instagramie, któremu poświęca naprawdę dużo czasu. Marc Barta, przystojny 23-letni szatyn.
Mark Barta.
Twoja stara Barta! <laughs>
Okej, w sensie to jest mega nudne. Kto to pisze w ogóle? Ile to osób oglądało?
Nie wiem, wypierdolone. No weź to kurwa, napisz tam chuj ci w dupę.
Dobra, tyle w temacie.
Pisz tu, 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 Rzempik. Tu.
<laughs>
Alo, żyję. Pizzę sobie odebrałem. O ja pierdolę, co to jest?
Kebab, Rzempik, Gabor.
Ja pierdolę.
<laughs> O nie!
To wszystko, no to jest beznadzieja.
O nie!
O nie. Ja przeczytam. Rzempik nie zamyka łazienki. Wiki Gabor wchodzi naga. Rzempik mówi: hej mała, chcesz poskakać na moich fałdach?
<laughs>
V. Tak, tak, kotku. R, okej, będzie ostro. V. R mówi, że ma małego, ona haha, odchodzi i się śmieje. Ale ma zjebaną grę aktorską. <laughs> Co to jest?
Nie, Rzempik, to ty jesteś na profilowym?
Spierdalaj, kurwa!
Shrek, kurwa, na profilowym.
A wpisz kebab, wpisz kebab!
A się wpisz kebab.
Powinno chyba...
Dropsy kebab!
Drops X kebab!
50 twarzy Ludwiga, co do chuja!
To kurwa jest?
Smutne życie kebaba!
Smutne życie kebaba, beka z miłości.
Jak rozjebać sobie głowę?
O, dobra.
Pewnego dnia Bartek zauważył ofertę o pracy u kebaba. Drops wierzył w swoje umiejętności. Przestań pisać, kiedy mówię! I
Przepraszam.
Przestań na kurwę tą klawiaturę, mówię ostatni raz.
Jebał cię pies, kurwo!
Ty jesteś kurwa psem.
Dobra, zamknij się, kurwa, bo ci matkę zawołam i nie będzie tak ci do śmiechu, znowu będziesz, kurwa, płakał.
Matka jest daleko stąd.
No to jak przyjedzie, to jej kurwa powiem, że ci światłowód odłączyła, pedale jebany.
To trochę se poczekasz. Dobra, kebab, tak.
Da wypierdalaj, bo ci listwy zajebie, kurwa.
Życzę ci kurwa szczęścia.
chciał spróbować <laughs>
Marcel, kurwo! Nie mam żyć na odcinek.
Cwelu głupi, zamknij się w końcu i przestań napieprzyć tą klawiaturę, bo zaraz przyjdę i cię Pewnego dnia Bartek zauważył...
Właśnie się debilu. Ała, moja ręka.
Przestań pisać!
<laughs>
Dobra, ja czytam.
No.
No.
Pewnego dnia Bartek zauważył ofertę.
Nie! Kebab ma lepszy głos!
Dobra, jeb się, ty kurwa w ogóle głosu nie masz, psie.
Kebab, kebab, <laughs> kebab pisz. Kurwa dzwoń. <laughs>
<laughs>
Nieważne XD.
Drops, siema Kamil, po co dzwonisz? Kamil, hejka Drops, mam tobie coś ważnego do powiedzenia. Drops, o co chodzi, Kamil? A więc...
Masz fajną dupę.
Ciąg dalszy nastąpi, kurwa!
<laughs> Masz fajną dupę.
Dawaj dalej, dawaj dalej, dawaj dalej. Czytaj!
Nie!
Czytaj.
No cię. <laughs>
Piws. Kto to jest kurwa Piws?
Kurwa, do mnie!
Co miałem
A co kurwa, jesteś polską.
Teletubi orangę!
<laughs> Jak ja tak zaczęło to...
Stąd!
No to nie, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj.
<laughs> Szczęśliwe teletubisie na...
pewnego brzydkiego, pochmurnego wieczoru Justin Bieber, Dipsy i Tinky Winky. Justin Bieber włożył mydło do miksera i kliknął
Bieber!
Nie, kurwa, naucz się czytać.
pstryczek elektryczek.
Nie działa!
Nie działa, powiedział zdziwiony Tinky Winky. No przecież <laughs> widzę kotlecie, odpowiada Justin Bieber.
Co?
Jak mnie nazwałeś?
To kotlet, he?
Chwycił to do rąk gra.
O, ty flecie!
Filecie, baranie.
O nie.
Dobra, spokojnie.
Po pogrzebie wszystkie teletubisie poszły na kebaba z wyjątkiem Lali, który poszedł do domku zobaczyć, czy jest tam odkurzacz. Co się stało z odkurzaczem? Dowiecie się w Teletubisie 2 odkurzacz. Włączaj te teletubisie 2 odkurzacz!
Chyba nie ma.
Jest, jest!
Jest!
Ta.
Teletubisie 2!
Jest!
Aaaa! Co się stało z odkurzaczem?
Stało zaskocz.
Szał.
O kurwa! <laughs> Co do chuja?
What the fuck?
Oj.
O co chodzi?
What the fuck? Dobra.
Rano, gdy Lala się obudził, poszedł do kuchni zrobić sobie herbatkę.
Demon kurwa się obudził.
What the fuck? O, zajebisty.
O nie! Jak to?
Zajebiste, +1. <laughs> Dajesz. +1 Marii.
Plus jeden Mario. Świnka, nie! Nie! Nie!
Lemon, dawaj!
Ja jeszcze chcę zaliczyć!
To drugie, to drugie. To drugie, dawaj, lemon, kurwa.
Ja pierdolę.
Uh-oh, someone's put depression.
Stinky!
Oh, someone's spooky.
Pewnego brzydkiego dnia, podczas deszczu i burzy w jesień, nagle zaświeciło magiczne słońce.
O kurwa.
Stało się tak, ponieważ Pepa mieszka w Sosnowcu. Nagle do pokoju przychodzi drożdż.
Elo, świnio!
Tak, Boże.
No elo, bracie!
Co robi?
A co, debilu, ślepy jesteś?
Pepa wstała.
Pepa stała na...
Pepa...
Dobra, <laughs> no to eluwa. Pa, droższyjka miał 13 lat i chodził do trzeciej klasy, bo jest głupi jak Pepa.
Kurwa.
Pepa ma 15 lat i chodzi do piątej klasy. Nagle do pokoju wchodzi matka Pepy.
Co ty, Pepa, robisz?
Mamo!
Ja wiedziałam, że z tobą jest i tak już od dawna.
Mamo, przez!
Pomocy, widzowie, ratujcie mnie.
Nic nie mów. Teraz ja mam głos.
Mamo, cicho bądź, modlę się! I matka Boczek wyszła z pokoju Pepy. Następnego dnia, mamo, muszę iść do szkoły.
Tak!
Nagle Pepa się wróciła w łazience, bo nie chciała iść do szkoły. Matka Boczek wchodzi do łazienki zaciekawienia.
Matka Boże.
Oczokama na tam Pepa alkoholiczka leży na środku łazienki, chyba nieprzytomna.
Tam czy będę martwić, tak adoptowana była.
Co?
Matka.
Dawaj dalej.
Pizdy itp. Potem jak to
Szkoła w Afryce!
Koło w Afryce!
było. Doje.
Tam masz... What the fuck?
No dawaj, dawaj. Tak skończyła się ich rozmowa. Pepa popadła w depresję.
Pepa nie.
Pepa, nie!
Dawaj dalej, dawaj dalej. Pepa jadła obiad, była gwałtowna burza. Na pogodzie ostrzegali, żeby zostać w domu.
Była gwałcona.
Pepa w tym czasie pomyślała, jeł sobie po kabanosy. No i wyszła, tak wiało, że aż ryj jej wykrzywił. Gdy doszła do sklepu, spotkała żula Mietka. Siema, żulu Mietku.
No elo, świnio. Ja nie wiem, jaki dźwięk wydaje żulek Mietek, okej.
Kupisz mi piwo?
A co?
Dawaj dalej, dawaj dalej. No kurwa, po chuj żeś to wyłączył.
Chwila, pójdę sobie po ketchup do pizzy.
Albo dobra. Czekaj. Stary, wróć to, kebab, wróć na to, jak chcę to zdubbingować do końca.
Pepa piła sobie piwo na ławce, gdy nagle jakiś typ do niej powiedział:
Gdzie jestem? Gdzie my jest?
Ej, mam 100 słodkich piesków w moim samochodzie i masę cukierków. Chcesz pieska i cukierki?
Spadaj na drzewo, pedofilu!
To może jest...
Gdy wróciła do domu, zobaczyła, jak jej brat robi coś dziwnego. George! Co ty robisz?
Wali Clear
Chuja! A nie widzisz, chodzę sobie na rękach.
To się powinno leczyć, George!
Drożdż!
Poszła do swojego pokoju i robiła do nocy fikołki na łóżku.
Kołki na łóż.
Zaginiony dziadek! I to małpa!
Zaginiony dziadek!
Ja pierdolę.
Gdy Pepa wstawała o 29:99 rano, zobaczyła grubą małpę.
Rano.
Podeszła do tej małpy się spytać, kim jest. Lecz on odpowiedział, wcześniej niż Pepa otworzyła gębę.
Uprzedzając pytania, kim jestem, jestem twoim dziadkiem.
Pepa cringe!
<laughs>
Dziadek.
Dziadek.
Również nagle do pokoju wbiła matka.
Nagle do pokoju. Co ty robisz? Czego mi bachory srasz?
I pogoniła go patelnią. Dziadek uciekł i już nigdy nie odwiedził Pepy.
What the fuck?
Pepa nie poszła do szkoły, bo cały czas myślała o swoim dziadku. Okazało się, że dziadek zostawił u nich 50 złotych, a raczej wypadło mu z kieszeni.
Jak spierdala!
<laughs>
Okej.
Jak ucieka z tego domu! Ile razy mieć taką sytuację w domu, gdy matka z patelnią wyganiała waszego dziadka?
Ja pierdolę. Wszyscy, którzy tak mieli, niech piszą w komentarzu.
No.
Pepa miała także social media jak Instagram, TikTok, Snapchat, Ćwierkacz, Facebook. Tak naprawdę to tylko brzydki jak żul Mietek, jego nowa baba, George, Pepa, Kebab, no i P.B.
Ej! Ty!
Pepa się spakowała na szybko. Wzięła 3 bluzy z kapturem, słuchawki w postaci dildo, swoją ulubioną książkę, M jak...
Miłość.
Rzempik? Rzempik.
Nie gadaj, że go wywaliło!
Orange, orange!
Czekaj, on żyje w ogóle czy nie? Rzempik żyje?
Rzempik! Dzwoń do Rzempika, może nie wiem, matka przyszła, mu zajebała z kołowrota w ryj.
What the fuck?
Orange, orange!
Kurwa jebany Orange!
What the fuck?
Taki romantyk.
Trzeba coś znaleźć.
Moja akcja w Fortnite.
Moja akcja w Fortnite.
Do góry, do góry, do góry.
Moja akcja w Fortnite, okej, jedziemy.
Moja akcja w Fortnite.
Nie, no nie.
Ja gram hamburgerkiem, jedziemy.
Co jest?
Dobra.
Ten dzień grałem w Fortnite. Do jeden typ mnie zbombardował śmierdzioszkiem i prawie mnie zabił, ale go zabiłem go.
I zabiłem potem jeden.
<laughs> Ale go zabiłem go. I potem było z górki.
Otwarte.
Co jest, kurwa, emocje. Ale ty jesteś zajebisty. <laughs>
Idź równo z burzą, bo nikogo tam nie ma, a w ogóle jak to zrobiłem, win elo mordy, żegna was halasz, a i bierzcie kalasza.
Jak ty.
Dziś grałem kreatywny i placno i zrobiłem hide and seek, proszę o podanie ników kom, a lub...
Lina na przykład.
Słuchaj, i to było tak, uwaga, uwaga, ta książka była tak, pojechałem. Ja pierdolę, nie Shrek. Ja chcę być Shrekiem.
Jak chcę być Shrekiem, do?
Dobra.
Jestem.
Shrek to życie!
Shrek to życie, Shrek to miłość.
Shrek to miłość!
Panowie,
Fanarty.
To jest piękne.
ponieważ tak, po ostatnim filmie dostałem sporo fanartów właśnie z nami. Czy chcielibyśmy je przejrzeć teraz?
Właśnie z nami, znaczy z tymi dwoma debilami jak my.
Pamiętajcie, że jeżeli chcecie wysłać nam fanarta, to wyślijcie go na adres kebab is here. No tutaj macie teraz wyświetlony adres.
Więcej fanartów z JoJo!
Pika pika.
Tutaj to jest piękne odwzorowanie Rzempika, to jest kurwa... Tyle mam do powiedzenia.
Kurwa.
To
<laughs>
Rzempik.
też Randox kurwa jebana. Napierdalamy kurwa.
Spierdalaj.
O, to jest piękne, to jest
Nie.
To jest ładne nawet.
piękne, to jest ładne, te włosy są zajebiste.
Kurwa uwu.
To jest kurwa adorable.
To jest spoko.
Co do chuja.
<laughs> Odgania mnie kurwa jakiś demon pewnie.
<laughs> Krzyżem.
Ładne, ładne.
Ale ładne.
<laughs>
Jezus.
O.
O, to jest ładne.
Kebab. O!
<laughs>
O!
Rzempik. Co to jest?
Ten w ogóle ma dwie szczęki, założyliście. To jest zajebiste, kozak totalny.
To jest kozak, to jest zajebiste, kurwa, to jest kozak.
To jest piękne.
To jest kozak.
Lopciam, no.
<laughs>
Ej, w ogóle czekajcie, czekajcie, ej, czekajcie.
Tata świnka!
Kurwa, zamknąć mordy! Weź, jakby ktoś już wysyłał te fanarty, podpisujcie się na tych fanartach, fajnie. To jest
O.
O.
kozak, kurwa, kocham to.
Każdy z nas ma swoją Wiki Gawor.
Tak.
Nie, to jest...
To jest
To jest piękne!
Czy to są właśnie kurwa
Sherry,
piękne, kurde.
pilarmeni? Ja mam
kocham cię!
Sherry.
Sherry, wchodźcie do niej na kanał, ona ma kanał!
pytanko. No teraz ogarnąłem, kebab ma pozę Ricardo.
Masz brzuszek.
My mam pozę Ricardo, kurwa.
Tak, to są posy Ricardo, stary. To jest piękne.
Co? Co, kurwa?
Go do
Co to kurwa jest? Co?
Kurwa, geniusz!
To jest
O
Kocham!
piękne.
właśnie!
To jest
To jest kurwa
Kurwa, geniusz!
mistrzostwo.
kozak! To jest
Mua.
Pokłony, wszystko.
mistrzostwo, kurwa geniusz jebany, kurwa.
Mua. Mua.
Geniusz, naprawdę. Nie wiem, jak masz na imię.
Kurwa, wow, wow, kurwa.
Nie wiem, jak masz na imię, jak masz na
Człowieku,
Już ci mówię, już ci mówię, już ci mówię, już ci...
nazwisko.
masz talent, nie? Rób to dalej. Rób to dalej.
Mówię ci, zrób z nas pilarmenów, jeżeli jesteś takim geniuszem.
Ogólnie...
Masz zrobić z nas pilarmenów.
To jest kozak.
Fun for... Mua. To jest... <laughs> Twoja szczęka jest piękna.
Piękne.
To jest fajne.
To jest wow, to jest wow, to jest wow.
To!
I już, to jest od Karoliny, kurwa.
Patrz teraz, patrz na to, patrz, patrz w tle, widzisz?
Mhm.
Widzisz w tle?
Tak, widzę.
Kurwa, żart, właśnie widzę.
Ale to już w drugą musisz, w drugą musisz.
To jakiś miś.